Słuchajcie, wszyscy ci, to już znacie, wszyscy ci, którzy mają ręce, niech znajdą na końcówkach swoich dłoni palce wskazujące. Jeżeli znajdziecie te palce wskazujące, to bardzo proszę raz jeszcze sobie położyć na ustach swoich sąsiadek i robimy trz. A ja się was teraz pytam, czy chcecie jeszcze? Czy chcecie jeszcze? Czy chcecie jeszcze? No nie będę ukrywał, że to jest najbardziej ulubiony moment <laughs> dla nas w trakcie naszych koncertów. No dobrze. Słuchajcie, to zagramy wam w takim razie. A wiecie co? My też jeszcze chcemy. W takim razie przed wami utwór, który jest wizytówką naszego zespołu, niejako naszym hymnem. Życzymy wam tym utworem, aby wam było dobrze. Po prostu, aby wasze życie zawsze wyglądało jak poemat. Chyba kojarzycie, o co chodzi. Życie jak poemat. A wszyscy ci, którzy nie klaszczą, niech wyciągają telefony. Zróbmy światełka, zróbmy klimat lepszy jak na Wembley. Proszę bardzo. Zróbmy niebo gwiaździste tu na ziemi.
Światełka włącz, włącz światło. Włączyłeś? Światło? Ja włączyłem.
Dobrze jest, jeżeli w życiu widzisz głębszy sens, jeżeli robisz coś ze wszystkich sił, byś dobrze żył. Dlatego poddaj się pragnieniu, które w twoim sercu jest, pokusie odkrywanej raz po raz, na jakiś czas.
Ja nic nie widzę.
Jesteście gotowi? Na pewno? To jedziemy. Nasze życie będzie jak poemat. Trzeba tylko znaleźć dobry temat. Trzeba się odnaleźć w każdej chwili. Trzeba być.
Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczymy sami. Po co dalej w miejscu tkwić? Trzeba żyć. O ile łatwiej jest, jeżeli wiesz, co dalej robić chcesz. Jeżeli w swoim sercu serce masz, to jest twój czas. I wtedy będzie tak, jak gdyby się nie kończył świat, nie kończył dzień, bo masz swój cel. Nasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w każdej chwili, trzeba być. Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczymy sami. Po co dalej w miejscu tkwić? Trzeba żyć. Oh! Nasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w każdej chwili, trzeba być. Tyle jeszcze drogi jest przed nami, z tym, że trasę wyznaczycie sami. Po co dalej w miejscu tkwić, kiedy trzeba żyć? Nie rezygnujcie ze swych marzeń, kto to wie, co jeszcze że pokaże, kto to może wiedzieć, co się stanie, choćby dziś. Bo wasze życie będzie jak poemat, trzeba tylko znaleźć dobry temat, trzeba się odnaleźć w nim, aby być.